Najnowsze wiadomości o gwiazdach i filmach znajdziesz na stronie głównej Gazeta.pl. Rodzime gwiazdy, jak na przykład Tomasz Kot, Marcin Dorociński czy Agnieszka Grochowska coraz częściej dostają role w serialach Netflixa czy HBO. Zagraniczni producenci decydują się angażować nie tylko znanych polskich aktorów. Te nazwiska nie wszystkim polskim kinomanom coś powiedzą, a tymczasem za granicą święcą triumfy. Kogo jeszcze możemy zobaczyć w popularnych produkcjach? Dagmara Domińczyk, Sukcesja. Dagmara Domińczyk gra jedną z głównych ról w hitowym serialu HBO Sukcesja. Aktorkę polskiego pochodzenia zobaczymy także w obsadzie serialu We Own This City, który realizowany jest na zamówienie stacji HBO. Dagmara Domińczyk zagra w niej agentkę FBI. Zofia Wichłacz, Świat w ogniu. Początki. Zofia Wichłacz to aktorka młodego pokolenia, która pojawia się coraz częściej na ekranie i jest coraz bardziej rozpoznawalna w kraju. Równolegle z karierą w rodzimych produkcjach, jak Miasto 44 czy Belfer, gra też w serialach Netflixa, na przykład w 1983 roku. Aktorka może się również pochwalić rolą w amerykańskim The Romanopps w reżyserii Matthew Weinera, twórcy Mad Men. Możemy oglądać ją także w serialu BBC Świat w ogniu, Początki, World on Fire. Tomasz Ziętek, Świat w ogniu. Początki. W tym samym serialu co Zofia Wichłacz, u boku Helen Hunt pojawił się kolejny polski aktor, Tomasz Ziętek, który zagrał Tomasza, kolegę Kasi. Ziętek, którego ostatnio możemy oglądać w filmie Żeby nie było śladów, o losach Grzegorza Przemyka, śmiertelnie pobitego przez MO maturzysty, jest też utalentowanym muzykiem. Zuzanna Szatkowski, Plotkara. W obsadzie kultowej już Gossip Girl, czyli Plotkary znalazła się Zuzanna Szatkowski. Zagrała Dorotę, opiekunkę Blair Waldorf, Leighton Meester. Nie jest to jedyny serial w dorobku tej aktorki. Oprócz Gossip Girl Zuzanna ma na swoim koncie także obraz Denek z Clive'em Owenem, a debiutowała jako Elżbieta w Rodzinie Soprano. Paweł Sakowski, Gra o Tron. Paweł Sakowski to jedyny Polak, który zagrał w Grze o Tron. Zaczęło się od spotkania ze znajomym w irlandzkim pubie. Ten polecił mu wysłanie CV do agencji castingowej i w ten sposób aktor zagrał w scenie oblężenia zamku Winterfell kultowej produkcji HBO. Wcielił się w postać Lorda Hornwooda, jednego z chorążych Starków. Chris Cugowski, Bridgertonowie.
Chris Cugowski niedawno wystąpił w Bridgertonach, cieszącym się ogromną popularnością serialu Netflixa. Teraz możemy oglądać jego muzyczne popisy w show Twoja twarz brzmi znajomo. Najmłodszy syn Krzysztofa Cugowskiego z Budki Suflera podobnie jak ojciec komponuje i śpiewa. Jest także absolwentem londyńskiej szkoły aktorskiej.